Nazywam się Ewa Furgał, jestem samorzeczniczką w spektrum autyzmu i prowadzę Fundację Dziewczyny w Spektrum, działającą na rzecz dziewczyn, kobiet i osób L G B T plus w spektrum autyzmu. Tematem zainteresowałam się po otrzymaniu własnej diagnozy, bardzo późno, bo w wieku trzydziestu sześciu lat. Zostałam przegapiona przez system, jak wiele dziewczyn i osób L G B T plus i nie chcę, żeby przydarzało się to kolejnym osobom. Zmianę wprowadzam, wzmacniając dziewczyny, kobiety i osoby L G B T plus w spektrum autyzmu, tworząc dla nich bezpieczną przestrzeń do rozwoju, a z drugiej strony edukując specjalistów, psychiatrów, psychologów, pedagogów specjalnych, instytucje i firmy na temat neuroróżnorodności i potrzeb osób w spektrum autyzmu. Coraz więcej różnorodnych osób w spektrum autyzmu dzieli się własnymi doświadczeniami. Nasz głos jest coraz lepiej słyszalny w przestrzeni publicznej. Ma to ogromny wpływ na zmianę podejścia do spektrum autyzmu i do potrzeb autystycznych osób wśród specjalistów, pracodawców, w mediach czy w instytucjach kultury. Zmieniajmy wspólnie rzeczywistość społeczną, aby była dostosowana do potrzeb różnorodnych osób. Zmianę może tworzyć różnorodność.